Hej, dzisiaj zajmiemy się takim tematem, a mianowicie palimy sobie na rusztach awaryjnych w kotle na ekogroszek drewnem. Palimy sobie, woda nam przekracza temperaturę osiemdziesiąt pięć stopni, kończymy palenie, nagle chcemy działać sobie już tylko i wyłącznie z podajnika. I co? Włączamy sterownik, nagle nam dmuchawa i podajnik nie działają. I co wtedy zrobić? Sterownik załączamy, dmuchawa i podajnik nie działają. Zazwyczaj mamy przycisk S T B. W tym wypadku akurat mamy też tabliczkę, termostat awaryjny z ręcznym kasowaniem awarii. O właśnie, i tu chodzi przede wszystkim o to ręczne kasowanie awarii. Żeby nam zaczęło dmuchawa i podajnik działać, musimy odkręcić tutaj, nazwijmy to plastikowym kapturkiem. Mamy taką kuleczkę tutaj i tą kuleczkę należy wcisnąć, zresetować. Automatycznie jak wciśniemy, zacznie